Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział tłumom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do człowieka, który posiał dobre nasienie na swojej roli. Lecz gdy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel, nasiał chwastu między pszenicę i odszedł. A gdy zboże wyrosło i wypuściło kłosy, wtedy pojawił się i chwast. Słudzy gospodarza przyszli i zapytali go: Panie, czy nie posiałeś dobrego nasienia na swej roli? Skąd więc wziął się na niej chwast? Odpowiedział im: Nieprzyjazny człowiek to sprawił. Rzekli mu słudzy: Chcesz więc, żebyśmy poszli i zebrali go? A on im odrzekł: Nie, byście zbierając chwast, nie wyrwali razem z nimi pszenicy. Pozwólcie obojgu rosnąć aż do żniwa. A w czasie żniwa powiem żeńcom: zbierzcie najpierw chwast i powiążcie go w snopy na spalenie. Pszenicę zaś zwieźcie do mego spichlerza. Przedłożył im inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posiał na swej roli. Jest ono najmniejsze ze wszystkich nasion, lecz gdy wyrośnie, większe jest od innych jarzyn i staje się drzewem, także ptaki podniebne przylatują i gnieżdżą się w jego gałęziach. Powiedział inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w trzy miary mąki, a się wszystko zakwasiło. To wszystko mówił Jezus tłumom w przypowieściach, a bez przypowieści nic im nie mówił. Tak miało się spełnić słowo proroka. Otworzę usta w przypowieściach i wypowiem rzeczy ukryte od założenia świata. Wtedy odprawił tłumy i wrócił do domu. Tam przystąpili do niego uczniowie, mówiąc: wyjaśnij nam przypowieść o chwaście. On odpowiedział: tym, który sieje dobre nasienie, jest Syn Człowieczy. Rolą jest świat. Dobrym nasieniem są synowie królestwa, chwastem zaś synowie złego. Nieprzyjacielem, który posiał chwast, jest diabeł, żniwem jest koniec świata, a żeńcami są aniołowie.
Jak więc zbiera się chwast i spala w ogniu, tak będzie przy końcu świata. Syn Człowieczy pośle aniołów swoich, ci zbiorą z Jego królestwa wszystkie zgorszenia oraz tych, którzy dopuszczają się nieprawości, i wrzucą ich w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Wtedy sprawiedliwi jaśnieć będą jak słońce w królestwie Ojca swego. Kto ma uszy, niechaj słucha. Oto słowo Pańskie. Siostry i bracia, słuchamy kolejnych przypowieści i tak jak Chrystus mówi, kto ma uszy, niechaj słucha. Przypowieść zawiera zawsze wiele ukrytych treści. Możemy w nią wchodzić, czerpać z niej jak ze źródła. Każdy na ile potrafi, czy na ile pozwoli mu jego sumienie, jego wrażliwość, jego gorliwość. Ale jest to słowo, które niby jasne, a w rzeczywistości zawiera wiele tajemnic dotyczących naszej wiary. Choćby dzisiaj taka prosta odpowiedź, nieraz się dziwimy, że Bóg toleruje ludzi złych, że świat jest tak bardzo zróżnicowany w postaci naszych postaw. Często, jak mówi psalm, wiedzie się lepiej temu, który jest zły, niż sprawiedliwemu. Chrystus mówi, tak wygląda świat. Jest nasienie dobre i nasienie złe. Bóg posyła dobre nasienie. Chce, by wydawało ono w nas dobre owoce. Ale jest i złe nasienie, które posiewa diabeł i, jak słyszymy, Bóg pozwala rosnąć obojgu aż do żniwa. Cały czas tak będzie. Dobro obok zła. I ten świat będzie wyglądał właśnie tak do końca dni, do końca czasów, kiedy Bóg odbędzie sąd nad nami wszystkimi. Ale można powiedzieć też, że tak samo każdy z nas jest zasiewany dobrem i złem. W każdym z nas pojawia się nasienie dobra i nasienie zła. To nie tylko coś poza nami, ale w nas samych toczy się nieustanna walka dobra ze złem. Widzimy, jak przychodzą różnego rodzaju pokusy, Jak nas dotyka też grzech, jak w nas nieraz wzrasta to złe nasienie w postaci czy gniewu, czy pychy, czy pożądliwości. W nas też się toczy walka i dobre nasienie, które Bóg wyraża w swoim słowie, w przykazaniach, w Ewangelii. I tę walkę też toczymy każdego dnia. Często usłyszymy i w psalmach, i w Ewangelii takie słowo: czuwajcie, czuwajcie, bądźcie zawsze czujni. Jak powie święty Piotr, diabeł jak lew ryczący krąży, szuka kogo pożreć. Krąży wokół nas. Ale i dobre nasienie Bóg w nas zasiewa przez swoją łaskę. Jak dzisiaj słyszymy w modlitwie, sam Duch Święty się przyczynia za nami w naszych błaganiach, że prosić Boga o dobre dary dla nas. Duch Święty pracuje w nas, byśmy wydawali dobre owoce. Ale trzeba tę walkę codziennie toczyć. Jest taki szczegół tutaj, który też się odnosi nieraz do naszego życia, kiedy gospodarz posiał dobre nasienie i kiedy ludzie spali, przyszedł nieprzyjaciel, nasiał chwastu. Sen to jest pewna postawa człowieka, który przestaje czuwać, który dopuszcza do siebie zło, który pozwala, by to zło kiełkowało w nas. Bo jak dobrze wiemy, żaden grzech nie staje się nagle. On często się rodzi w naszej myśli, w naszych pragnieniach, a w końcu rozrasta się tak, że poddajemy się jego działaniu. Właśnie kiedy człowiek śpi, kiedy przestaje czuwać. A czuwać to znaczy czuwać codziennie, każdego dnia być czujnym, by w nas nie pojawiło się złe nasienie, ale nasienie dobre. Dlatego jest takie ważne, by codziennie pielęgnować modlitwę, by starać się żyć w łasce, korzystać z sakramentów. Też praktyką zalecaną jest codzienny rachunek sumienia, kiedy kończymy dzień, by jakby na bieżąco oceniać swoje postawy, swoje czyny, swoje słowa, ile było złego, ile było dobrego, by na bieżąco przed Bogiem żałować za to, co złe, dziękować za to, co jest dobre. I tak dzień za dniem przez całe nasze życie. Również modlitwa ma nam codziennie towarzyszyć, nie czasami. To nie jest jakiś nastrój religijny, pobożny, ale codzienna praca, codzienna walka.
Codzienna troska o to, by w nas wzrastało to, co jest dobre. Wtedy doświadczymy, że to, co jest nieraz maleńkie, tak jak łaska wiary, jak nawet sakrament chrztu, rozrośnie się w wielkie drzewo. Będzie przenikać nas łaska, nasze codzienne postawy, nasze słowa, nasze myśli, kiedy będziemy pielęgnowali to, co w nas jest zasiane przez Boga. Chcielibyśmy dzisiaj to słowo przyjąć jako słowo zachęty, pielęgnować w nas to Boże ziarno, wydawało w nas obfite owoce.